Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jakżeż okropną było rzeczą zestawienie Pana Jezusa z Barabaszem na dziedzińcu przez Piłata. Piłat właśnie wskazał, którego chcecie, wypuszczę wam: Barabasza, największego mordercę, czy też Jezusa, którego nazywają Chrystusem. Była to wielka zniewaga Pana Jezusa. Ale o ile okropniejszą rzeczą było umieszczenie po lewicy i po prawicy dwóch łotrów. W ten sposób Pan Jezus był uważany za największego z łotrów. Między łotrów był policzony, jak mówi prorok Izajasz. Jakaż to była przeogromna zniewaga. Było to złośliwe posunięcie starszyzny żydowskiej, żeby w ten sposób Pana Jezusa wyśmiać i dobić. W przeciwieństwie do łotra wiszącego po lewej stronie, który również przyłączył się, ciekawe, do szyderstwa z Pana Jezusa wciągnięte przez starszyznę żydowską i zaczął Pana Jezusa obrażać: jeżeli Tyś jest Chrystusem, zstąp z krzyża, wybaw siebie i nas. Nie podobało się to łotrowi wiszącemu z prawej strony. On tylko obserwował zachowanie Pana Jezusa. Ten niesłychany spokój, to cierpliwe Jego oblicze, te spokojne i miłosierne oczy, które patrzyły na tych wszystkich, którzy stali i naigrawali się z Niego. Obserwował i coś zaczęło się dziać w jego sercu. I kiedy wreszcie usłyszał słowa modlitwy Pana Jezusa do Boga: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Wtedy już nabrał pewności, że to nie jest zwykły człowiek, że to jest ktoś, o którym może kiedyś gdzieś coś go doleciało, ale teraz przekonuje się na własne oczy. Jeszcze milczy, gdy urągają mu z lewa i prawa. Ale skoro dołącza się do nich jego towarzysz z lewej strony, przestał milczeć i zwrócił uwagę: czy ty się Boga nie boisz? Tą samą kaźń cierpisz i naigrawasz się z Niego. My sprawiedliwie cierpimy za nasze czyny, a On jest niewinny. On nic złego nie uczynił. Coś niesłychanego, że Łotr usprawiedliwia Pana Jezusa i jako jedyny spośród tych setek czy tysięcy, którzy tam towarzyszą tej egzekucji, jedyny staje w obronie Pana Jezusa. Jedyny. Żydzi się naigrawają, apostołowie uciekli. On został sam jako jedyny obrońca Pana Jezusa. Na te słowa Pan Jezus nie mógł być obojętny. Tym bardziej, że dobry Łotr zwrócił się do niego i mówi: Panie, pomnij na mnie, gdy będziesz w raju. Pan Jezus natychmiast odpowiada: mówię Tobie, zaprawdę, zaprawdę mówię Tobie, dziś ze mną będziesz w raju. Te słowa Pana Jezusa przeszły oczekiwania Łotra. Przecież całe życie interesował go proceder mordowania, oszukiwania i złodziejstwa. I teraz w jednym momencie dokonuje się cud. Pan Jezus mówi: dziś będziesz w raju. Męczennicy musieli, aby otrzymać raj, oddawać swoje życie. Święci rozdawali swoje majątności. Dziewice podejmowały walkę ze swoim ciałem i ze światem przez całe życie za to, żeby usłyszeć te słowa: dziś ze mną będziesz w raju. A tu? A tu jedno wezwanie. Pomnij na mnie, gdy będziesz w raju. Umiłowani, święty Augustyn mówi, żebyś nie rozpaczał, To ukazane jest ten jeden, ale jedyny, który w ostatniej chwili doznał łaski miłosierdzia. Ale ty nie dufaj sobie i nie odkładaj swego nawrócenia na ostatnią godzinę. Umiłowani, i dlatego my zawsze musimy być gotowi na to zawołanie Pańskie. Umiłowani, ubiegłej niedzieli wsłuchiwaliśmy się na gorzkich żalach słowa modlitwy Pana Jezusa. A dzisiaj wsłuchujemy się ciekawe, wsłuchujemy się w rozmowę Pana Jezusa z łotrem. Pan Jezus dzisiaj rozmawia z łotrem. Ten łotr bierze Pana Jezusa w obronę. On nic złego nie uczynił. Co na to sąd Piłata? Co na to sąd Heroda? Co na to powie starszyzna? Co powiedzą ci, którzy szyderują i oskarżają Pana Jezusa jeszcze, gdy wisi na krzyżu? On jeden. Gdzie są apostołowie? Uciekli. Gdzie jest święty Piotr, który mówił, że gotów jest oddać życie za niego? Nie ma go. Nawet Jan, który stoi pod krzyżem, milczy i jednym słowem nie staje w obronie Jezusa. Tylko jeden łotr broni Chrystusa. Umiłowani, on nie tylko broni Chrystusa, mówi, że nic złego nie uczynił, ale on, umiłowany, również oświadcza, że Chrystus, ten, który wisi na krzyżu, jest Bogiem. Bo jeżeli zwraca się do Niego: Panie, pomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. To jest równoznaczne z oświadczeniem, że on wierzy w Jezusa Chrystusa jako Boga i wyznaje Jezusa Chrystusa jako Boga. I dlatego, umiłowani, Pan Jezus nie mógł milczeć na te słowa tego dobrego łotra, bo nauczał, kto mnie wyzna przed ludźmi jawnie, i ja go wyznam przed moim Ojcem, który jest w niebie. Przecież nie miał Pan Jezus innego wyjścia. Musiał dochować prawdziwości tego, czego nauczał. I dlatego mówi: dziś ze mną będziesz w raju.
Ale mało tego, on nie tylko bronił Pana Jezusa, nie tylko publicznie wobec szyderujących wyznał Jego bóstwo, ale więcej. On wyznał Panu Jezusowi swój grzech. On dokonał swojego osobistego nawrócenia, kiedy powiedział: my sprawiedliwie cierpimy za nasze czyny. Przyznaję się do winy, żałuję za grzech i wyznaję publicznie ten grzech wobec Pana Jezusa. Czy pojmujecie to? Na co dzięki Bożej łasce i dobrej woli Łotr dokonał wobec Pana Jezusa na krzyżu? Wyznał wiarę, poparł ją nawróceniem i obroną Chrystusa i Jego dzieł. Umiłowani, tu chciałem chwilkę zatrzymać się nad sytuacją obecną i porównać to z tą rzeczywistością, którą wam opowiedziałem. Chodzi mi o ustawę tak zwaną przeciwko przemocy w rodzinie, która ostatecznie została uchwalona przez drugą izbę Senat w ostatni czwartek pod osłoną ciemności. Cóż to jest za ustawa? Umiłowani, jest to ustawa, która wywraca do góry cywilizację. Ona pod pozorem walki z przemocą w rodzinie przede wszystkim uderza i niszczy małżeństwo. Że małżeństwo to nie jest związek mężczyzny i kobiety, ale może być związek mężczyzny z mężczyzną i może być lesbijski związek. I to jest pierwsze. Ta ustawa uderza w małżeństwo. Po drugie, ta ustawa uderza w rodzinę. Odwieczne środowisko stworzone przez Pana Boga, w którym się człowiek rodzi, wychowuje, żyje i umiera. I to jest wszystko poddane zniszczeniu w tej ustawie. Trzeba czytać i dobrze słuchać. I umiłowani dalej, nie tylko to niszczy, ale niszczy, umiłowani, także obyczajność naszą narodową. To, co zdobyliśmy w ponad 1050 latach, bo będziemy obchodzić w przyszłym roku 1050 lat chrztu, a więc i zaistnienia historycznego naszej ojczyzny. I ten ponadtysięczny dorobek, jaki mamy w tradycji rodzinnej, małżeńskiej, naszej społecznej, zostaje podważany jako przemoc. I po czwarte, Ta właśnie szatańska ustawa wprowadza tylnymi drzwiami walkę z chrześcijaństwem i z religią katolicką, dlatego że niby religia katolicka najbardziej ubezwłasnowalnia rodzinę. Nie pijaństwo, nie narkotyki, nie patologia, ale przekonania religijne ograniczają człowieka w rozpuście wzdłuż i wszerz. Rozpusta jest na samym szczycie osiągnięć tej cywilizacji genderowej. I umiłowani, co jest najgorsze? Jak mówi ostatnio pan doktor Zięba, obrońca życia. Mianowicie, umiłowani, że będzie jeszcze dołączona ta pigułka dzień po, która niszczy płód. Wiecie, kto jest producentem tej pigułki, jak mówił doktor Zięba? Ta firma niemiecka, która za Hitlera produkowała cyklon, którym setki tysięcy ludzi wytruto w komorach. Ta sama firma, trochę zrestrukturyzowana, produkuje tę właśnie pigułkę, która niszczy płód, bo płód nie jest człowiekiem i dobija kobietę, która go używa. Bo przecież jeżeli jedno zabija, to przecież kobiety nie leczy. I umiłowani, i kto za tym głosował? Hitleryzm przynieśli na bagnetach Niemcy do Polski. Na katiuszach przywieźli komunizm, który nas gnębił przez kilkadziesiąt lat. A umiłowani, a to głosowali za tym rzekomi Polacy, posłowie i senatorowie. Niby katolicy, bo przyznają się wielu, większość, że jest katolikami. I oni za tą ustawą głosowali, która w konsekwencji, jeżeli zostanie uprzyrządowana pewnymi przepisami, będzie gorsza niż komunizm i gorsza niż hitleryzm. Tak. Bo będzie niszczyć to, co najważniejsze, małżeństwo, rodzinę, ojczyznę i religię. Co to za katolicy? Co to za Polacy? Umiłowani, nasza premier, jak składała przysięgę, mówiła: tak mi dopomóż Bóg. A potem mówiła przed głosowaniem: sumienie zostawcie sobie w przedpokoju na wieszaku.
Co to za katolicyzm? Wielu katolików w Sejmie i w Senacie podnosiło rękę za tą zabójczą ustawą. Co to za katolicy? Kiedy przemawiał jeden z prostych senatorów, pan Kogut, kolejarz, gdzieś tam spod Gorlic, mówi: co wyście są za katolicy od niedzieli? Umiłowani, ale czyż myślicie, że oni są tylko winni? Winni są ci, którzy na nich głosowali. Na tą Platformę Obywatelską, platformę antyobywatelską, bo ani jednej ustawy nie podjęto tej, pod której są podpisy milionów ludzi. Na przykład prośba o to, aby nie sprzedawać polskiej ziemi w obce ręce i 2,5 miliona podpisów złożono w zamrażarce sejmowej. Tyle rodziców, setek, tysiące prosiło, żeby dzieci nie posyłać z szóstym roku życia do szkoły. I co? To jest Platforma Obywatelska? I umiłowani, pamiętajcie, oni głosując za tym, wyrzekają się równocześnie Chrystusa. Równocześnie wyrzekają się Chrystusa. I ci, którzy na takich głosują również, wcześniej czy później poniosą przed Bogiem odpowiedzialność za to. Odpowiedzialność. Umiłowanie, nic nie minie bezkarnie. Proszę się nad tym zastanowić. Umiłowani, kto to jest prawdziwie wierzący i kto to jest prawdziwym przyjacielem Chrystusa? Umiłowanie pokazał dzisiaj Łotr. Trzeba spełnić trzy warunki. Po pierwsze, trzeba wyznać, że Jezus jest Bogiem, publicznie nie wstydzić się. To pierwsze. Po drugie, trzeba się nawrócić ze swoich grzechów i wyznać ten grzech Chrystusowi w konfesjonale. I po trzecie, trzeba bronić Chrystusa i chrześcijańskich i katolickich zasad, tak jak bronił Łotr. On nic nie jest winien. Umiłowani, wtedy I tylko wtedy, bez względu na to, kim jesteście, czy jesteś ojcem, matką, księdzem czy zakonnicą, tylko wtedy, pod tymi trzema warunkami, usłyszysz słowa z ust Pana Jezusa takie, jakie powiedział do Piotra, a On powie w chwili twojej śmierci. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Amen.